W dzisiejszym odbyło się spotkanie z sołtysami gminy Wolsztyn. Co było tematem spotkania?
Dzisiejsze spotkanie było jednym z cyklicznych spotkań, które się odbywają regularnie z sołtysami naszej gminy. Dzisiejsze poświęcone było realizacji budżetu przeznaczonego do dyspozycji sołtysów na rok dziewięćdziesiąty szósty oraz wypracowaniu zasad podziału środków pozostawionych przez samorząd do dyspozycji sołtysów na rok przyszły. Na dzisiejszym spotkaniu szczegółowo omówiliśmy zadania, które były do zrealizowania i w dziewięćdziesięciu procentach zostały one wykonane. Generalnie są to środki, które sołtysi przeznaczają na budowę, rozbudowę, utrzymanie świetlic. Kwota do dyspozycji sołtysów w roku dziewięćdziesiątym szóstym wynosiła miliard złotych i została przeznaczona na następujące zadania. W Obrze zostało wybudowane z tych środków obrzeże przystanku P K S-u ze, z kostki brukowej. W Tłokach trwała rozbudowa świetlicy wiejskiej na kwotę pięć tysięcy pięćset, w Nowych Tłokach na kwotę pięć tysięcy złotych rozbudowa świetlicy wiejskiej, we Wroniawach rozbudowa świetlicy wiejskiej oraz zasilanie boiska sportowego za kwotę piętnastu tysięcy złotych, w Adamowie budowa sanitariatów, z tym, że tutaj to zadanie zostało przesunięte w realizacji na rok przyszły z uwagi na pertraktację z Gminną Spółdzielnią dotyczącą kupna sklepu również na, na, na cele wiejskie. W Kębłowie w tym roku trwała rozbudowa zaplecza do organizacji imprez plenerowych. Na boisku sportowym w Starym Wiedzimiu trwała rozbudowa świetlicy wiejskiej. Oprócz tego realizowano drobne inwestycje z zakresu uzupełnienia oświetlenia drogowego, pewnych remontów na świetlicach wiejskich. Chciałbym tutaj przy tej okazji zaznaczyć, że środki, które pochodzą z budżetu miejskiego, są przeznaczone tylko i wyłącznie na zakup materiałów. Większość tych prac jest wykonywana przez mieszkańców wsi bądź też osoby werbowane przez samych sołtysów. Oprócz tych konkretnych kwot, które tutaj wymieniłem, w tym roku po raz pierwszy pozostawiliśmy do dyspozycji wszystkich sołtysów drobne pieniądze na usuwanie mniejszych problemów, które nie są szczegółowo wyszczególniane tutaj w budżecie czy w zestawieniu i, i są one wyliczane w przeliczeniu na głowę mieszkańca. W tym roku była to dwa, kwota dwóch złotych na jednego mieszkańca miejscowości. Te pieniądze mają sołtysi do realizacji najpotrzebniejszych zadań, które występują na terenie wsi.
Z chwilą powstania powiatów, czy przewidywane są jakieś zmiany w obowiązkach sołtysów?
Zasadniczo powiat nie ma ograniczyć zadań gminy, a tym samym również sołectwa. Niemniej jednak sołtysi wykonują bardzo ważne zadania. Instytucja sołtysa w Polsce ma bardzo dawną historię, począwszy od dwunastego, trzynastego wieku. Sołtys był organizatorem, zasadźcą wsi, głównie na prawie niemieckim. Wykonywał on na przestrzeni wieków szereg funkcji, między innymi sądowych, administracyjnych, porządkowych. Występował jako reprezentant wsi wo- wobec osób i organów zwierzchnich. Te zadania się zmieniały, ale sołectwo trwało przez praktycznie wszystkie, wszystkie struktury administracyjne. Nawet w okresie zaborów zaborcy nie likwidowali sołtysa, wykonywał on szereg zadań i, i myślę, że tutaj na, na przestrzeni wieków możemy powiedzieć, że, że pełnili oni bardzo pozytywne role, organizując społeczność lokalną. W chwili obecnej zadania zostały usystematyzowane sołtysów. Mamy tutaj w tej chwili na podstawie ustawy samorządowej opracowany statut gminy. W tym statucie powołaliśmy do życia dwadzieścia trzy jednostki porządko-, pomocnicze w postaci sołectw. Nadaliśmy tym sołectwom określone zadania. W tej chwili sołtysi są poborcami niektórych podatków lokalnych, występują z wnioskami do Rady Gminy w sprawach istotnych dotyczących sołectwa, wydają opinie w różnych sprawach. Zarząd może tutaj posiłkować się opiniami sołtysów, jeżeli rozpatrywana sprawa dotyczy istotnych spraw dla sołectwa, oraz pełnią szereg najrozmaitszych funkcji środowiskowych, z których na plan pierwszy wysuwa się integracja społeczności lokalnej oraz koordynacja wszelkich działań związanych z funkcjonowaniem sołectwa. Bardzo tutaj pozytywną rolę odgrywają sołtysi w czasie realizacji dużych inwestycji na wsiach, kiedy jest potrzeba, powiedzmy, uzyskania zgody na przejście przez tereny prywatne, ustalenia pewnych zasad, zasad prowadzenia robót, czy też zaangażowania ludzi do pewnych prac. Zwracamy się o tą pomoc do sołtysów i jak do tej pory ta współpraca odbywa się bardzo pozytywnie.
Dziękuję panu bardzo za rozmowę.
Dziękuję.
Uwaga! Dyskoteka w Łąkiem. Przyjdź! Sandokan w Łąkiem zaprasza w każdy piątek i sobotę od godziny dwudziestej. Muzyka z najnowszych list przebojów polskich i zagranicznych. Pamiętaj, Sandokan w Łąkiem piątki i soboty od godziny dwudziestej. Serdecznie zapraszamy.
Lody,
Tego jeszcze nie było. Firma Bogdan Broda zaprasza przed ratusz mieszkańców miasta i okolic na promocyjną sprzedaż lodów Colt, nowość naszej firmy, która odbędzie się w dniach dwudziestego ósmego i dwudziestego dziewiątego listopad, to jest w czwartek i w piątek oraz piątego i szóstego grudzień, również czwartek i piątek w godzinach od jedenastej do trzynastej. Warto się skusić.
lody od mistrza Brody, ten dziwny przysmak rozpuszcza serce me. Weź mnie dokąd tylko chcesz, ale muszę lody mieć codziennie. Lody Bogdana Brody, ten dziwny przysmak rozpuszcza serce me. Na inne nie dam nabrać się.